Dzień dobry, witam Państwa z Polanicy Zdroju. Zapraszam Państwa do mojego świata, świata ludzi pełnych pasji. Opowiedzą oni o swojej drodze, jak do tego świata obecnego doszli. Być może Was to zainspiruje, mnie już zainspirowało. Nazywam się Radosław Tracz i witam w Polanicy.
To, co ja dzisiaj z Panem robię, to było moje kiedyś wielkie marzenie, żeby rozmawiać z ludźmi na temat ich pasji, bo tak jak Pan lubi ludzi, ja też lubię przede wszystkim otwierać ludzi. Natomiast Pan rozmawiał i w RMF Classic, ma Pan taki cykl rozmów niedomówionych, niedomówienia i zaraz o to zapytam.
Niedomówienia, tak.
Natomiast pierwszy Pana wywiad to był z wielkim guru piosenki, tekstów Wojciechem Młynarskim jeszcze za czasów studiów.
Tak, no bo to było też takie właśnie spełnienie marzeń. Ja sobie myślałem zawsze o tym, marzyłem o tym, żeby go poznać, żeby go spotkać.
Czyli marzenia trzeba mieć, bo one się spełniają.
Oczywiście, że tak, oczywiście, że tak. No pewnie nie zawsze się spełniają, ale to mi się spełniło. Spełniło mi się też w taki sposób, że postanowiłem wykorzystać okazję, takie zaliczenie ćwiczeń z pracowni radiowej. Postanowiłem zadzwonić do Wojciecha Młynarskiego, do Teatru Ateneum, bo wiedziałem, że tam występuje, bo jak przyjechałem do Warszawy, to z tej szalonej fascynacji twórczością Młynarskiego latałem na spektakle, które on robił w Teatrze Ateneum, a wtedy był grany Hemar w jego reżyserii, on tam też występował. Ja byłem 7 razy na spektaklu Hemar za swoje studenckie pieniądze. Zdaje się, że się rodzicom nie przyznałem do dzisiaj, że wydawałem pieniądze na chodzenie do teatru, ale nie mieliby mi tego za złe na pewno, natomiast pewnie myśleli, że ja to sobie na coś typu jedzenie albo ubranie wydam, a ja leciałem na jedzenie wystarczyło zresztą, to nie było tak, że zabrakło. No i ta fascynacja była taka, że pomyślałem sobie, że jak będzie okazja, no a taką okazję sobie stworzyłem, dzwoniąc i mówiąc, że jestem studentem dziennikarstwa i czy zgodziłby się mi udzielić wywiadu, takiej jakiej krótkiej rozmowy i to się zdarzyło rzeczywiście i to też był ważny moment, zresztą taki, który zaowocował po jakimś czasie, bo jak ja już zacząłem pracować w radiu i przygotowywać audycje, zadzwoniłem, zaprosiłem Wojciecha Młynarskiego, czy zgodziłby się raz na jakiś czas przychodzić i do mojej audycji nagrywać swoje wiersze. I on powiedział, że proszę bardzo, że będę przychodził i będę nagrywał. I zaczęliśmy też jakoś ściślej współpracować ze sobą.
Super, super, ale to też wspomniany już właśnie wcześniej pan Krzysztof Daukszewicz powiedział, że jego życie to jest jego bajka, ale jego życie traktuje jak bajkę, ale w dużej mierze tą bajkę sam sobie napisał. I to, co pan powiedział, Chciałem coś osiągnąć, po prostu wyciągnąłem po to rękę, czyli zadzwoniłem do Młynarskiego, wykonałem ten pierwszy krok. Nie czekałem, aż ten Młynarski do mnie sam przyjdzie, bo pewnie to by się nigdy nie zdarzyło.
Ale to jest też chyba kwestia wieku, bo ja przypuszczam, że teraz, gdybym to miał robić, to bym się trochę bał. W tym sensie, że myślałbym sobie, no dobra, ale o czym my będziemy rozmawiać? Wtedy to jednak wiek ma swoje prawa i swoje, na szczęście ma jakiś taki, tam młodość ma w sobie jakieś pokłady bezczelności, która się przydaje, jak się okazuje, no bo ja nie dzwoniłem z niczym konkretnym do tego Wojciecha Młynarskiego, nie mówiłem mu, że mam z nim do obgadania jakąś tam bardzo, bardzo ważną kwestię, tylko no właściwie wynikało z tego, że chcę go poznać, no ale trafiłem tak, że pozwolił na to.
Spontan. Okay. Konkretną sprawę, tak. Zainspirował się pan nim? Po tym spotkaniu?
Ja się nim inspirowałem już wcześniej, bo dlatego chciałem go spotkać, chciałem go poznać, że uwielbiałem jego piosenki, jak moi koledzy słuchali Depeche Mode albo Modern Talking, bo to różnie tam było, to ja słuchałem właśnie Młynarskiego na jakichś kasetach, gdzieś zobaczyłem, że tam są
Jesteś pyta w czasach, w tych góralskich lasach, w propietiach słodecznych opalaby się. Orkiestra przygrywa cykocznego begina. To nie twoja finał, szepot ryfa cię.
w jakichś sklepach czasami dostępne. I ja się fascynowałem jego twórczością już dawno, a potem mi ta fascynacja nie minęła, tylko się rozwijała jeszcze i do dzisiaj myślę, że to jest geniusz po prostu.
No tak, ale czasami jest tak, że bo pan jego znał z jego piosenek, z jego twórczości, a później pan mógł go spotkać, otrzeć się niemalże o niego, czy dosłownie, i no czasami jest tak, że czar prysł, czar prysł, a czasami wręcz przeciwnie.
Czar prysł, tak? Nie. Nie, tutaj nie było. To znaczy, ja nie nastawiałem się nigdy na to, że to będzie jakaś przyjaźń, jakiś bardzo bliski kontakt. Oczywiście myślałem sobie, jakby się coś takiego zdarzyło, to super, ale wydawało mi się, że dla mnie wielkim szczęściem jest po prostu to, że ja go poznałem i że mam okazję raz na jakiś czas z nim pracować. I tyle. Ja już nie miałem więcej wymagań wobec tej znajomości. I też nie mogę powiedzieć, żeby ten nasz kontakt był jakiś taki bardzo bliski, żebym ja był najbliższym współpracownikiem Wojciecha Młynarskiego czy coś takiego. No, pracowaliśmy, zdarzało się raz częściej, raz rzadziej, ale to nie była taka zażyłość, jak na przykład zażyłość właśnie z wspomnianą Stefanią Grodzieńską, czy Marią Czubaszek, czy czy Andrzejem Poniedzielskim na przykład, czy z wspominanym tutaj Krzysztofem Daukszewiczem, który przecież tak naprawdę spowodował, że ja pierwszy raz się pojawiłem w telewizji. W jego programie autorskim pierwszy raz wystąpiłem w telewizji. To on mnie wziął i powiedział, to chodź, ja cię pokażę ludziom w telewizji. Także to są takie rzeczy.
Jakiś jeden z kamieni milowych, ten Daukszewicz.
Tak. No, ja się z nim spotykałem, jeżdżąc na festiwale, przeglądy, na przykład do Lidzbarka Warmińskiego, z którego on się wywodził właściwie z tego festiwalu, czyli z Biesiad Humoru i Satyry. Tam go poznałem, no i tak po jakimś czasie rzeczywiście nam się bardzo ten kontakt rozwinął, zbliżył.
RMF Classic, często słucham radia po to, żeby się wyciszyć i muszę przyznać, że zbudował pan mnie tymi rozmowami z ciekawymi ludźmi, takimi stonowanymi i zastanawiam się, czy te rozmowy również pana zbudowały.
Ja nie pytam chyba moich rozmówców o takie najbardziej intymne sprawy. Jeżeli one się pojawiają, jakieś takie najgłębsze przeżycia, to dlatego, że oni sami chcą o tym opowiedzieć, że taka się stworzy ten klimat tej rozmowy.
Atmosfera.
Raczej zmierzam w tych rozmowach w stronę jakiegoś żartu, bo chciałbym, żeby ludzie siedzący przy radioodbiornikach też się uśmiechnęli przy okazji takiej rozmowy, a z doświadczenia wiem, to często się pojawia takie pytanie na przykład, czy to prawda, że ludzie, którzy się zajmują satyrą, są na co dzień smutni? Ja zawsze odpowiadam na to pytanie, nie wiem, z mojego doświadczenia wynika, że nie są smutni, albo bywają smutni wtedy, kiedy trzeba, a wtedy, kiedy trzeba, są weseli, są normalni po prostu. I w każdym człowieku moim zdaniem drzemie trochę tego smutku i trochę tej radości. Smutek jest chyba ładniejszy, to znaczy na przykład jak się piosenek posłucha, to smutne piosenki są ładniejsze od wesołych, ale mnie jakoś ciągle interesuje to, żeby tę weselszą stronę życia ludzi wyciągać z nich i żeby oni coś o tej weselszej stronie opowiadali. I tak próbuję rozmawiać z ludźmi, ale jak pójdzie nam w coś takiego poważniejszego, czy nawet smutniejszego, to też przed tym nie uciekam, tylko tak zostawiam. No to jest życie po prostu.
Ale to tak pan dookoła, dookoła. Nie powiedział pan, nie odpowiedział pan wprost na to moje pytanie, który z tych rozmówców, czy w ogóle był taki, który wywarł na panu jakieś wrażenie.
Wie pan, to jest kłopotliwa sytuacja, polega na tym, że właściwie oni wszyscy są w jakiś sposób moimi znajomymi.
Nie musi pan mówić nazwisk.
Ja też trochę dlatego inaczej z nimi rozmawiam, że oni owszem traktują mnie jako pana redaktora z radia, bo przyszli do radia ze mną porozmawiać, ale już się znamy, już jest trochę inna sytuacja, inaczej rozmawiamy.
A już się znacie, już jest inny kontakt, tak, tak.
Dlatego ja trochę o ich życiu wiem.
I w ogóle jestem na takim etapie chyba tego, no, takiego radiowego rozmawiania, że ja wiem czasami, że ja czasami muszę udawać, że wiem mniej niż naprawdę wiem, bo też sobie muszę uświadamiać cały czas, że przy odbiorniku siedzi ktoś, kto zna tego kogoś mniej niż ja.
I pierwszy raz słyszę tą historię.
Więc właśnie ja muszę zwracać uwagę na to, żeby zadawać czasami jakieś podstawowe.
I tutaj wychodzą jakieś w takim razie talenta aktorskie.
Może takie no, nawyki dziennikarskie takie, że po prostu, żeby wiedzieć, że się zadaje pytania w imieniu kogoś, a nie w imieniu siebie samego.
Delikatne oczywiście, tak.
To jest właśnie kwestia takiego dziennikarskiego podejścia.
Jak pan długo jeszcze takie rozmowy chce przeprowadzać?
Nie wiem, nie wiem. Do momentu, kiedy ludzie będą chcieli przychodzić, kiedy będę miał no właśnie jakiś odgłos na takiej zasadzie, że dzwonię, on czy pisze, on mówi, a oczywiście przyjdę, no to będę coś takiego robił.
Ma pan jakąś taką osobę gdzieś tam w dalekosiężnych marzeniach czy celach, z którą pan by chciał porozmawiać? Może niekoniecznie polską gwiazdę ekranu czy estrady.
Chętnie bym porozmawiał z Meryl Streep na przykład, bo ja ją uwielbiam.
Maciek Orłoś robił z nią wywiad, więc myślę, że Maćkiem pan porozmawia i Maciek panu powie, jakimi...
Myśli pan, że Maciej Orłoś to jest polska wersja Meryl Streep, tak?
Nie!
Meryl Streep oddział Polska, tak? Czyli Maciej Orłoś.
Maćku, pozdrawiamy cię.
A jakoś, no oprócz tego, że uważam, że jest genialną aktorką, to jak ja na nią patrzę, to tak sobie myślę, Jezu, jaki to musi być ciekawy człowiek, jakby się mogło fajnie pogadać. Byłby pewien problem, bo nie wiem, na ile ona dobrze mówi po polsku, bo wiem, na ile ja źle mówię po angielsku i tu by był kłopot z tą rozmową. To jest tak, jak przecież Marysia Czubaszek wspominana tutaj, no ale nieprzypadkowo spotykamy się na festiwalu Marii Czubaszek. Przecież ona tak zakochana w Woodym Allenie była na jego występie w Warszawie i mogła wejść za kulisy, miała taką szansę, żeby wejść i z nim porozmawiać, no ale jak ona nie mówi po angielsku, co będzie ciągnęła Wojtka, żeby jej tłumaczył to i nie skorzystała z tej sytuacji. Także niestety ta moja rozmowa z Meryl Streep będzie musiała jeszcze poczekać trochę.
To pani Meryl, proszę się zacząć uczyć polskiego, bo pan Artur Andrus jest leniwy i raczej się angielskiego nie nauczy.
Nie, jakby mi powiedziała, że będzie ze mną rozmawiała, ale muszę się angielskiego nauczyć, to bym się nauczył. Co prawda, żeby potem nie skończyło się jak z pewnym aktorem, który powiedział, że tak, ona się rozmyśli, ja jak z tym angielskim zostanę. No to mam nadzieję, że jak już by mi obiecała, że ze mną porozmawia i ja bym się nauczył, to by porozmawiał.
A z którym aktorem, bo nie słyszałem tej historii?
To jest przypisywane, jedni to przypisują oczywiście Himilsbachowi, któremu się przypisuje <laughs> większość takich soczystych historii, ale słyszałem też, że to dotyczyło Jerzego Dobrowolskiego, że on dostał taką propozycję zagrania właśnie w jakimś w jakimś angielskim czy amerykańskim filmie, tylko że miał się w ciągu pół roku nauczyć podstaw angielskiego i komuś tam na ulicy powiedział tak, ja się rozmyślę, oni się rozmyślą, ja się nauczę tego języka, oni się rozmyślą i ja jak ten z tym angielskim zostanę. No to na wszelki wypadek Meryl Streep musiałaby mi dać na piśmie, że się zgodzi rozmawiać ze mną.
Czy tak, pan ma taką samoświadomość, czy miał pan jakiegoś, nie wiem, mądrą babcię, dziadka, czy jakiegoś mentora, który panu powiedział, bardzo, bardzo mi się podoba ten taki postrzeganie świata. Nie otaczam się ludźmi, którzy mi są do szczęścia niepotrzebni, tylko tymi, z którymi się dobrze czuję.
To myślę, że to z czasem przychodzi, że człowiek tak, że zauważa, że tak, po pierwsze nie ma możliwości, żeby go wszyscy lubili.
Z wiekiem.
Że zadowoli wszystkich tym, co robi, że będzie uwielbiany przez wszystkich. Jest taki moment, że człowiek, a zwłaszcza jak zaczyna właśnie trochę błyszczeć, pojawiać się, ludzie zaczynają mu klaskać, jak to mawiał Wojciech Młynarski, zaczyna się zakochiwać w sobie z wzajemnością, to jest taki moment, że można sobie uwierzyć w to, że no nie, no wszyscy mnie będą uwielbiali, ja jestem taki fajny. Potem się szybko zauważa, że to jest jednak niemożliwe, po prostu, po prostu niemożliwe. I tak samo jest z przyjaźniami, ze znajomościami. Człowiek musi sobie zdać sprawę z tego, że się z wszystkimi nie zaprzyjaźni, z wszystkimi nie będzie blisko. No i trzeba dbać o tych, których się ma, którzy są blisko, którym trzeba poświęcać trochę czasu, no a nie wyłącznie poświęcać ten czas na szukanie nowych jakichś tam znajomości, przyjaźni, bliskości. Ja dlatego z wiekiem chyba doszedłem do tego, że no nie mam na co narzekać, mam takich przyjaciół, mam takich znajomych, że tylko mi pozazdrościć, no to dbaj o to człowieku i staraj się, żeby im też było dobrze.
To gratuluję. A pańskie pasje poza tworzeniem, poza kreowaniem czegoś, jakichś ciekawych tekstów, bo one, tak nam się wydaje, nawet po dzisiejszym spotkaniu na scenie pan wyciąga gazetę, czasopismo i pan po prostu tworzy z jakichś tam zwykłych ogłoszeń.
Gazetę lub czasopisma, to jest lub czasopismo.
<laughs> Czasopismo.
To jest, ja jak mówię, że na przykład narciarstwo jest moją pasją, to się oczywiście moi koledzy, którzy jeżdżą ze mną na narty, śmieją z tego, bo oni...
Ale szantowe oczywiście, tak.
Nie, takie prawdziwe. No, jazda na nartach, to oni tego nie nazywają narciarstwem, to co ja uprawiam. Oni mówią, że ja najwyżej się zwożę na nartach, bo ja rzeczywiście kiepsko jeżdżę, ale jeżdżę tak, że mi to sprawia przyjemność, że sprawia mi to frajdę i dlatego lubię.
A co pan robi? Okej. To jest najważniejsze chyba, nie?
No dla mnie tak, ale dla paru złośliwych nie jest to najważniejsze, bo oni mi mówią, że powinienem inaczej się ustawiać do stoku, że inaczej trzymać te narty. Wtrącają się zupełnie niepotrzebnie w takie rzeczy.
Dajcie spokój panu Arturowi.
Zwłaszcza, że to i tak nic nie zmieni, mogą się wtrącać. No.
Miał pan jakieś porażki? Bo pan wygląda na osobę, która po prostu tak wszystko płynie, przychodziło. Pan to przyjmował i się z tego cieszył i był wdzięczny, ale na tej drodze między Bieszczadami, Warszawą a dzisiejszą Polanicą?
<clears throat> No to zależy, co traktować jako swoją porażkę. No na przykład,
Nie wiem, odtrącenia ludzi, którzy stawali na pana drodze, wyśmiewanie się, drwienie albo, nie wiem, jakieś ułomności, które...
mogę na przykład za taką porażkę uznać to, że musiałem odejść z Polskiego Radia po dwudziestu kilku latach pracy. Znaczy nie musiałem, bo oficjalnie, zresztą już słyszałem, jak pan prezes, który zachęcił mnie do tego odejścia, oficjalnie gdzieś mówi, że ja odszedłem na własną prośbę. To prawda, to ja złożyłem wniosek o to, żeby mnie zwolniono, ale to właśnie po jednej rozmowie z panem prezesem stwierdziłem, że no tu się skończył mój czas w Polskim Radiu. I można to uznać za porażkę, bo ja się wcale nigdzie nie wybierałem. Ja myślałem sobie, że Trójka to będzie dalej takie miejsce, w którym ja będę mógł pracować, w którym będę robił jakieś fajne rzeczy, które będą się podobały ludziom. Okazało się, że nie. Ale ja tego nie traktuję w kategoriach porażki, tylko traktuję w kategoriach życia. To znaczy, po pierwsze, nikt mi nie obiecywał nigdy, że to będzie na całe życie. Po drugie, przepracowałem tam 24 lata, fantastyczne lata wśród fantastycznych ludzi. No to tylko sobie mogę tego zazdrościć, że coś takiego miałem. To jak mogę coś takiego traktować jako porażkę? A poza tym wychodzę stamtąd, oczywiście, że przestraszony, nie dlatego, że nie mam z czego żyć, bo robię jeszcze inne rzeczy jakieś, ale zawsze sobie myślałem, że radio będzie w moim życiu zawsze. To jest taka rzecz, którą bardzo lubię. A tu nagle wychodzę z Trójki i sobie myślę, czy mnie ktoś jeszcze będzie chciał w jakimś radiu? Czy to nie jest tak, że to już jest koniec radia dla mnie w ogóle? No i dostaję propozycję właśnie od RMF Classic, od razu właściwie ona przychodzi, że a zapraszamy, chcemy, żeby pan u nas rozmawiał z ludźmi. I przychodzę tam i okazuje się, że istnieje życie poza tym radiem, w którym spędziłem 20 parę lat. Także
I fajnie pan się wkomponował w tą konwencję tego obecnego pańskiego radia.
ja wiem, że to jest zupełnie inne radio. Wiem, że są słuchacze Trójki na przykład tacy, którzy nie akceptują tego, że to jest jednak komercyjne radio, radio muzyczne. Ja nie zajmuję się tam muzyką, ale wpasowuję się jakoś w to radio muzyczne.
No i to jest też muzyka filmowa, bardziej taka poważna, to trochę taki inny nurt.
Tak, trochę inny klimat jest, który mi odpowiada zresztą, jeżeli chodzi o muzykę, którą się tam nadaje, ale też mam świadomość, że to ja przyszedłem do jakiegoś radia i ja tam przyszedłem, powiedziałem: dzień dobry, ja bym chciał teraz tutaj robić tę audycję.
I trochę też się powinienem nauczyć czegoś nowego. Zresztą uważam, że no każda sytuacja nowa w życiu powoduje, że człowiek może się czegoś nowego nauczyć i to tylko z korzyścią może być.
A czego my powinniśmy się nauczyć, jeśli chodzi o poprawną polszczyznę? Jest pan mistrzem mowy polskiej.
Chyba najważniejsze jest chyba, żeby się nauczyć słuchać siebie nawzajem. To znaczy i siebie samego, czasem usłyszeć, co ja mówię. Nie namawiam do tego, żeby zaraz nagrywać swoje wypowiedzi, ale tak coś powiedzieć i się zastanowić nad tym, co ja... Ja wiem, że to może lepiej by było w odwrotnej kolejności. Najpierw się zastanowić, a potem powiedzieć, ale też czasem usłyszeć to, co się mówi i słuchać tych, którzy do nas mówią i wyłapywać, jeżeli czuje się, że coś w tym języku jest nie w porządku, to zwracać uwagę sobie samemu, bo ja nie jestem też takim typem, żebym ja komuś mówił zaraz, o przepraszam bardzo, pan źle akcentuje to słowo, bo to...
A które źle akcentuję?
Pan? Nie, no pan nie akceptuje.
<laughs> Ja żartuję.
Ale to nie jest sposób na bycie z ludźmi, zwracanie im uwagi na to, że mówią coś źle, że... To jest niezwykła rola szkoły, oczywiście, rodziny. I ja przepraszam, to zabrzmi banalnie, ale no niestety to tak, z takich banałów składa się życie. Na przykład książki, to znaczy jeżeli ktoś nie czyta, no to potem ma kłopoty z językiem, bo skąd ma się ten język u niego brać? No to jest...
Z ulicy nie bardzo.
Tak, z telewizji też już idzie taki, że to nie ma takiej pewności, że ktoś, kto się wypowiada w telewizji, mówi dobrze po polsku.
Ma pan taką świadomość, czy takie poczucie, że idziemy w kierunku właśnie tego internetu i tego takiego jakiegoś wirtualnego świata i co pana zdaniem, jak to mówiła moja babcia, nastał koniec na samym początku.
No idziemy, idziemy.
No i co będzie za 5 lat? Gdzie powinniśmy tej inspiracji szukać? No bo w internecie to wszystko jest takie wymyślone i może być na pokaz, prawda? Jak nie widzimy kogoś na żywo.
Ale ja myślę, że to może pójść i w dobrym, i w złym kierunku i na pewno pójdzie i w jednym, i w drugim. To znaczy zawsze będzie pewnie w internecie mnóstwo chłamu, ale będzie też sporo ciekawych rzeczy. No przecież jest wiele takich zjawisk artystycznych, które by nie zaistniały, gdyby nie internet, gdyby nie to, że ktoś ma swobodny dostęp do docierania do ludzi. Kiedyś to było tak, że to ktoś decydował za nich. Decydował jakiś redaktor, decydował jakiś dyrektor programowy, czy ktoś taki, decydował, czy taki artysta jest dobry, czy jest zły.
Tak, tak, tak.
I dobrze, jeżeli to na tych stanowiskach były osoby, które miały smak, wyczucie, Jeszcze chęć tworzenia czegoś dobrego.
Tak, i byli otwarci.
No ale nie zawsze była taka sytuacja. Teraz to jest to o wiele prostsze. No, uważam, że napisałem genialny wiersz, to siadam <clears throat> przed smartfonem, nagrywam ten wiersz, wypuszczam to w świat i okazuje się, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre.
Niech świat zdecyduje, tak, tak, tak.
Kłopot jest z tym, żeby to dotarło do tych ludzi, do których powinno, ale akurat myślę, że ten kłopot możemy mieć my, no bo skoro się już trzymamy tego naszego pokolenia, to się trzymajmy. My możemy, ale młodsi ludzie nie mają już z tym kłopotu. Oni dokładnie.
Znaczy nie, no my jesteśmy młodzi, a tamci są nieprzyzwoicie młodzi.
No więc ci nieprzyzwoicie młodzi nie mają zupełnie z tym problemu, bo oni dokładnie wiedzą, gdzie, co umieścić, do kogo, jak trafić. Oni są w tym bardzo precyzyjni, obeznani i oni sobie z tym internetem poradzą.
Ja mam na koniec takie <clears throat> pytanie o receptę, jak budzić się z radością i kłaść się spać z poczuciem spełnienia.
Budzić się o 6 i kłaść się o 21 na przykład. Nie mam na to żadnej recepty. Ja nie wiem, jak się kłaść spać z poczuciem spełnienia. No,
Proszę mówić o sobie, jak pan się kładzie, jest pan spełniony.
ja jestem spełniony wtedy, kiedy tak, wiem, że coś fajnego zrobiłem, że na przykład nie przepuściłem dnia tak sobie. Znaczy chyba, że sobie zakładałem, że go przepuszczam, bo chcę sobie odpocząć i zakładam sobie, że nic nie zrobię i że nikt mnie nie zmusi do tego. No to też jestem spełniony, że mi się udało nic nie zrobić. Ale w takim codziennym życiu, jak wiem, że coś zrobiłem, coś pożytecznego, coś napisałem, coś nagrałem i że ten dzień nie poszedł na zmarnowanie, to to mi już wystarcza do tego, żeby spokojnie sobie zasnąć. Nie mam jakichś dalekosiężnych planów, ja nie mam...
Nie jest pan jakiś wizjonerem mega?
Nie, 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 zupełnie nie. Ja się daję nieść życiu, to znaczy przyjmuję te sytuacje, które się zdarzają, ale nie mam takich zdolności, że planuję sobie, no to za 3 lata ja napiszę scenariusz filmu, a za 5 lat sam w nim zagram na przykład. Wiem, że są tacy ludzie i to fantastycznie, że oni tak potrafią. Ja tak nie potrafię. Ja raczej czekam na to, co przyniesie los. Oczywiście staram się też obserwować, co chciałbym robić i czasami temu losowi trzeba pomagać po prostu, żeby on coś ciekawego przyniósł. A wstawać, jak wstawać, żeby... Jak to miało być, żeby co było?
Z radością.
No to z radością to można wstać koło 11 dopiero. Wcześniej jak się wstaje, to człowiek na pewno nie wstanie z radością. Przynajmniej ja mam coś takiego.
Kiedyś dzwoniłem do Marcina Dańca gdzieś koło 11, on mówi, ty nie wiesz, że do artystów się nie dzwoni przed południem?
To też różne są modele, ale rzeczywiście ja wolę się też troszkę wyspać. No ale jak muszę wstać rano i nie wstaję z radością, no to ta radość mi koło 11 przychodzi i tak, i tak potem.
A czego panu życzyć?
A to wie pan, to jest rzeczywiście kłopotliwe pytanie, bo jeżeli bym chciał poważnie na nie odpowiedzieć, to musiałby mi pan samych banalnych rzeczy życzyć. Zdrowia, tego, żeby wszyscy bliscy byli zdrowi, żeby się wszystko układało. No takie banalne rzeczy, ale to ja w takiej sytuacji się troszkę wykręcam życzeniami, które zresztą usłyszałem raz i uważam, że to są jedne z najgenialniejszych życzeń, jakie w życiu usłyszałem. To było gdzieś przy okazji jakiegoś Nowego Roku, zdaje się. Andrzej Poniedzielski tak mi mówi, słuchaj, wiesz, no ja nie chcę ci się wtrącać w takie twoje intymne sprawy, jakieś tam szczęście, pomyślność, zdrowie i tak dalej. Ja ci życzę, żebyś kluczy nie zgubił. I to są moim zdaniem najsensowniejsze życzenia, takie, żebym kluczy nie zgubił, to zresztą sobie jakoś będę radził.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że Państwo znajdą klucze, jeśli zgubiliście po tym spotkaniu klucze do swojego spełnionego życia. Panie Artur.
A widzi pan, to też można też tak zrobić właśnie, a żebym kluczy nie zgubił, a jak już zgubię, to żeby ktoś znalazł. Tak można rozwinąć.
Albo żeby Pan znalazł.
Czyjeś klucze? No troszkę zapętliliśmy się, trzeba to kończyć, bo to...
<laughs> Chyba to kończysz, bo już jest godzina 21, a Pan jest dzisiaj po bardzo intensywnym, owocnym dniu.
I mam zamiar się położyć spełniony i wstać radosny.
Było mi wielce, wielce miło Pana gościć i mam nadzieję na kolejne spotkanie.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.
Wszystkiego dobrego.